Ta, y, moja rodzinka przeprowadziła się do nowego domku. Tego niestety nie nagrywałam, no bo mi cały się czas się jakby pokazywało. Wpisz swój numer, ja wpisywałam swój, no i to nie działało. Ale mi kuzynka już z tym pomogła, no i już mogę po prostu, muszę krótsze filmy nagrywać, więc może będzie part dwa pokazania ten. Na końcu, jak nie będzie partu dwa, pokażę jaki to domek. Więc no, piętro zero. To jest piętro Nikoli. Ona ma osiemnaście lat. To jest takie ten, to się wchodzi, to ten, to jest takie lustro. Jakby do niej psia psi przyszła i by musiała coś poprawić, szminkę czy tam makijaż. No to tak wygląda tutaj, tak. Tak to wygląda. Teraz tak wygląda winda. Teraz piętro pierwsze. Dobra, pierwsze piętro. To mam takiego deszczu. Na pewnych historyjkach będzie to się pokazać, że pada deszcz, ale no na razie chyba nie było na żadnej. Na jednej była taka, ale w starym domku. Yy, takie trampoliny, to jest basen z kulkami, taka ławeczka, jest grill, jest taki tam schowek, jest to, yy, jest jakby mm, kanapka i to, jest hulajnoga. To jest toaletka mamy, no tutaj wiadomo jak wygląda. Kuchnia, taras, salon, no i to takie dla piesków i kotków. Teraz piętro drugie. Mm, Okej. Okay. Łazienka. To jest taki ten, nie wnikajcie czemu tu jest moja rodzinka. Po prostu nagrywałam film z moją nową rodzinką. Nasza jest ta sama, ale dołączył pewien członek. Mam nadzieję, że go nie widzieliście. Pokój rodziców, pokój Leosia, pokój Poli i pokój nowego członka. Możecie się domyśleć, kto to, kto to jest. Dobra, nie mogę tak pokazać, bo tam jest nowy członek. I w komentarzu musicie pisać, kto to jest. Chłopiec, dziewczynka, mały, duży. E, jak ma na imię. Więc dobra, ja tam nie pokazuję i po prostu idziemy na trzecie piętro. Dobra. Tutaj można poznać po żabach, że to pokój Nelly. Yy, tu mamy taki prysznic, bo tu mamy basen. No i to Cały domek, więc teraz wam pokażę, jak on wygląda. Sorry za dźwięk. Jest za głośno, ale okej. To jest o ten. Yy, o ten. Wiem, że go nie widać, ale teraz właśnie o tak zrobiłam z dachem. Nacisnęłam na dach jakby. To nie, na ten, który naciskam, to nie będą te. Ten, to nie ten. To też nie ten. To też nie ten. To też nie ten. I to jest ten. Mogę udowodnić, że to jest ten. Weszłam właśnie do niego i no to jest ten. Ja tam nie pokazuję, bo tam jest nowy członek rodziny, a wy musicie właśnie zgadnąć, to jest chłop, dziewczyna, duża, mała, duży, mały i jak mam na imię, jak ma na imię chłopak albo dziewczyna, więc bajo!